Bycia teraz na tej mszy świętej, w skwarnym słońcu nawet, bo to jest też taka codzienna praca rolnika. A dzisiaj święto rolnika. Dzisiaj święto wszystkich, którzy trudzą się, aby nam nie zabrakło właśnie tego chleba powszedniego. Bo chleb, święte słowo w niebie i na ziemi. W nim Bóg sam siebie między ludzi dzieli. Przed chlebem życia truchleją anieli, człowiek go przyjmuje usty pobożnemi. W chlebie sakrament odkupienia bierze, w chlebie jest Boga z ludzkością przymierze. Drodzy siostry i bracia, gromadzimy się dziś na mszy świętej dziękczynnej za zebrane plony, bo mamy świadomość tego, że ich ilość i jakość zawsze zależą nie tylko od wysiłku rolników, ale przede wszystkim zależą od tego, czy Pan Bóg pobłogosławi.
Podzięce dobremu Bogu za dobre plony, dobrą pogodę, urodzaj. Składają kwiaty, zioła, kłosy zbóż, chleby, owoce. Wszystko to, czym tego roku obdarzyła ich ziemia.
Ja tak czuję, jak niżej, bo jestem niższy od was.
Mam świadomość, myślę, że Państwo też tu zgromadzeni mamy świadomość, że efekt końcowy tej pracy naprawdę jest bardzo nieprzewidywalny w przypadku rolnictwa i bardzo trudno jest coś zaplanować. I naprawdę jestem pełen uznania i podziwu dla rolników, że w tych trudnych warunkach robią wszystko, co mogą, aby zebrać jak najlepsze plony, aby uzyskać jak najlepsze wyniki hodowlane, po to, żeby tutaj w Polsce nigdy nam nie zabrakło tej zdrowej polskiej żywności. Również cieszy nas to, że polska wieś bardzo dba o swoje tradycje, o wiekowe tradycje ludowe chrześcijańskie, że te wszystkie obrzędy, które były znane od dziada na pradziada, są przekazywane i to, co na pewno obserwujecie na dożynkach. Jest też dużo młodzieży w grupach wieńcowych i jest nadzieja, że w Polsce te tradycje, obrzędy nie zaginą i będą kontynuowane, bo są przepiękne i tego wyrazem są te nasze przepiękne wieńce, które tutaj zostały e, uwite i też przyniesione i oprawione, bo te wieńce to też cały obrzęd dożynkowy, to są przyśpiewki ludowe. I tutaj dziękując rolnikom za ich trud, życzę im zdrowia i żeby efekty ich pracy były doceniane, równocześnie żeby przyniosły im satysfakcję materialną. Dziękuję tutaj działaczom społecznym, grupom dożynkowym, że poświęciły swój czas prywatny na uwicie takich pięknych wieńcy i zaprezentowanie nam, bo już to rolnictwo, zajmowanie się rolnictwem coraz mniej ludzi to dotyczy i wszyscy, którzy są za rolnictwem, mają okazję przy takich uroczystościach dożynkowych w ogóle zobaczyć, jak tradycja, jakie to były przepiękne rzeczy, że takie rzeczy można samemu zrobić, oczywiście w jakiejś grupie. I tutaj też im serdecznie dziękuję. Dziękuję też przede wszystkim wszystkim, którzy przyjęli zaproszenie i są na dzisiejszej uroczystości dożynkowej. To jest też wyraz waszego docenienia trudu rolnika.
Gospodarze, starostowie dzisiejszych dożynek, Pani Moniko, Panie Wojtku, to wielki zaszczyt być w powiecie mieleckim, jednym z największych powiatów województwa podkarpackiego, starostami dożynek. Tego Państwu serdecznie gratuluję i życzę na Państwa ręce wszystkim rolnikom o to, aby pogoda dopisywała taką, o jakiej marzą rolnicy. Szanowny Panie Starosto, gospodarzu powiatu mieleckiego razem z przewodniczącym Rady, o, z zarządem i z Państwem radnymi, Panie Prezydencie, Panowie Burmistrzowie, wójtowie, państwo samorządowcy. Z nami w dzisiejszym spotkaniu uczestniczy radny województwa podkarpackiego, kolega Janek, a zatem jesteśmy w gronie, w którym bardzo nam zależy na rozwoju i powiatu mieleckiego, ale zaczynając od dzisiejszego święta od rolnictwa. W dwa tysiące dziesiątym roku byliśmy świadkami jednej z największych powodzi. Te tereny były pod wodą. Udało się je odbudować. Dzisiaj wyzwaniem zarówno dla miasta, i kłaniam się panu prezydentowi, jak i dla powiatu mieleckiego, dla państwa radnych, wyzwania kolejne, czyste powietrze dla rolnika, możliwość zbywania towarów po dobrej cenie i tworzenia tego klimatu, który jest potrzebny mieszkańcom Polski, ale i mieszkańcom Podkarpacia, a szczególnie Mielca.
Future folk. Future folklore.
Future folk. Future folklore.
Future folk. Future folklore.
Future folk. Future folklore.
Future folk. Future folklore.